Witam Was ponownie. Czeka dziś Was kolejna dawka energii, dużo zabawy, mnóstwo uśmiechu i wiele, wiele radości. Jak tam? Macie dzisiaj siłę? Okej. Na serio? Dobra, za chwilę polecę. Na początku powoli. I w górę! I bujamy na lewo, na prawo. I uwaga, uwaga, kochani! A teraz z tego tańca wielka bitwa! Nawalajcie, dawajcie! Moc, energia i zabawa. Was nie trafili? No to każdy po kolei. Start i start! Na serio? A kto zrobi jak największy hałas? Świetnie! I kolejna dawka baniek będzie! Dalej, idzie do kolejnej. Jest, bardzo dobrze. Zielone, się łańcuch na mnie. Co to jest? Co to jest? Zielone, zielone. Tak jest, świetnie wam to idzie. Bardzo. Łapcie, łapcie, bo dzisiaj ona tańczy. Pogodziła się. Można się dołączać, można. Ktoś jeszcze chce coś? Chodźcie, zapraszam was, które chcecie, macie cztery do dyspozycji. Powtarzamy koleżankę. Teraz ty. Powtarzamy wszyscy po koleżance. Okej, teraz ty.
Bardziej jak się da! Tańczymy! O, no to zrywamy wszyscy! Dawajcie! I piąteczki! Zadowoleni z dzisiejszej zabawy? Dobra, jak największy hałas jeszcze na koniec!